Tomb Raider w złocie, Sony leci sobie w kulki z Ratchetem, a Rayman Legends zmierza na P S trzy i Xboxa trzysta sześćdziesiąt, sprawiając tym samym, że dla wielu osób wywalenie kasy na Wii U kompletnie mija się z celem. szesnasty, ostatni w tym tygodniu GamesDay, witamy serdecznie. Crystal Dynamics potwierdziło, że reboot Tomb Raidera trafił do tłoczni i wszystko jest już gotowe na mającą mieć w przyszłym miesiącu premierę gry. Szef studia Darrell Gallagher nakosił od groma facebookowych lajków, dziękując fanom za ich entuzjazm i wsparcie, jednocześnie podkreślając, że liczy na to, iż gra się im spodoba, kiedy już trafi w ich ręce. Premiera piątego marca, miejmy nadzieję, że tytuł okaże się być tak dobry, jak chcieliby tego twórcy.
For years, the galaxy has been protected by an uncrackable network of planetary defense centers. Engineered by seven of the greatest minds in the universe, and one that was just kind of so-so. The network prevented evil.
Lubimy, kiedy ktoś leci sobie w kulki, a Sony zdaje się mieć ku temu większą predyspozycję niż ktokolwiek inny. Ratchet and Clank Q-Force, znane w naszym kraju jako Załoga Q, pojawiło się na rynku pod koniec listopada zeszłego roku i dzięki crossbuyowi zakup wersji na P S trzy miał być równoznaczny z dostaniem wersji na Vitę. Miał być, bowiem nikt do tej pory wersji na Vita nie dostał, a jakiś czas temu same Insomniac Games wspomniało, że nie ma pojęcia, co się z grą dzieje, bo wersja na kieszon konsolkę była przygotowana przez inne studio. Sony zaś pozostawało głuche na pytania zarówno ze strony graczy, jak i samego Insomniac. Teraz jednak pojawiała się informacja od samego japońskiego giganta, z której strumieniem wartkim i szerokim wylewa się marketing. Okazuje się, że pierwsze opóźnienie miało na celu doszlifowanie gry, ale studio Team Giant i Sony uważają, że gra nadal wymaga wypolerowania, zanim wyjdzie na rynek, co obecnie ma mieć miejsce na wiosnę. Jako rekompensata dla osób, które złapały się na crossbuya i teraz świetnie bawią się przy grze znanej jako Czekanie, oferowany będzie port wydanego na P S dwa ośmioletniego Ratchet Gladiator w wersji na P S trzy. Cudnie.
Coming soon.
Radujmy się wszyscy, albowiem Ubisoft ujrzał światło w mroku szaleństwa i zdecydowano, że Rayman Legends pojawi się na P S trzy i Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Ich wcześniejsze stanowisko, zakładające wydanie gry tylko i wyłącznie na Wii U, było, powiedzmy wprost, nieco postrzelone, biorąc pod uwagę bazę użytkowników konsoli Niny oraz fakt, że Origins pojawił się na P S trzy, Xboxa oraz Vitę, zbierając przy tym pokaźny worek pochwał. Teraz wszystko jest jednak w jak najlepszym porządku, czekamy na wrzesień, kiedy to Legends pojawi się na półkach. Fuck yeah! Sony lubi dostarczać na rynek nowe, wspaniałe serie gier. Problem jednak w tym, że po pewnym czasie ze względu na nadmierną eksploatację gracze mają ich po prostu dość. Resistance, Motorstorm, Uncharted to przykłady pierwsze z brzegu, a wszystko wskazuje na to, że wkrótce dołączy do nich również Sackboy. O ile Little Big Planet na Vitę potrafił zaskoczyć czymś świeżym i oryginalnym, choć duża w tym zasługa specyfikacji platformy, na którą gra się pojawiła, tak L B P Karting powiela błędy, jakie swojego czasu popełnił Mod Nation Racers i nie ma w tym nic dziwnego, bowiem za obie gry odpowiada to samo studio. M N R nie został przyjęty zbyt ciepło i podobnie jest ze szmaciankowymi wyścigami. Jak każda część L B P, tak i ta posiada tryb opowieści, w której przedstawiono prostą, ale dającą pretekst do ścigania się fabułę. Świat szmacianek jest terroryzowany przez gokartowy gang, więc niewiele myśląc Sackboy zakłada kask oraz gogle, zasiada za kierownicą karta i wyrusza na pomoc mieszkańcom Little Big Planet. Jeśli graliście w którąkolwiek część tej serii, to poczujecie się tutaj jak w domu. Jest kapsuła, są planety do wyboru, jest też możliwość kustomizacji szmacianki oraz, co oczywiście jest nowością, możliwość odpisowania pojazdu, którym się ścigamy. Możliwości są całkiem spore, bowiem możemy zmienić karoserię, opony, fotel kierowcy, dźwięk klaksonu czy nawet odgłos wydawany przez silnik. Wspomniałem o pojazdach, bowiem niektóre środki transportu nic wspólnego z kartami nie mają. Co powiecie na ściganie się puszką po soku, monster truckiem czy lewitującą niczym pojazdy z Wipeouta mechaniczną pszczółką? Wybór jest naprawdę spory, ale z racji tego, że pojazdy nie mają żadnych statystyk, i tak wszystkie prowadzi się tak samo. Szkoda, bo nie ma nic gorszego niż widok naszej fury, która na zakręcie zostaje wyprzedzona przez coś, co przypomina Ursusa. Same wyścigi wyglądają identycznie jak w innych grach tego typu. Zaczynamy na ostatniej pozycji i przez trzy okrążenia przy pomocy naszych umiejętności dostępnych na torze power-upów musimy przebić się na pierwsze miejsce stawki.
Do dyspozycji oddano nam takie zabawki jak przewijanie czasu, podwózkę na wielkiej rękawicy bokserskiej bądź rakiecie, impuls energetyczny oraz standardowy zestaw min. Niestety dostępny set szybko się nudzi i nie wprowadza nic nowego do gatunku. Szkoda, bo na pewno można było wymyślić bardziej pokręcone narzędzia zagłady. Dodatkowo strasznie irytuje fakt, że przed pociskiem wystrzelonym przez przeciwników nie możemy uciec. Wystarczyłoby w odpowiednim momencie wcisnąć przycisk czy wykonać sekwencję Q T E, ale nie! Musimy zostać trafieni i czekać około pięć sekund na ponowny powrót na tor. Oprócz wspomnianych już klasycznych wyścigów podczas gry w L B P Karting weźmiemy też udział w próbach czasowych, niezwykle dynamicznych przejazdach przez punkty kontrolne, różnych minigrach oraz zabawach na arenach. Trybów zabawy jest więc wystarczająco dużo, żeby się nie znudziły, ale jednocześnie, szczególnie podczas pojedynczej zabawy z konsolowymi przeciwnikami, czuć pewien niedosyt. Same trasy i areny nawiązują swoją stylistyką do świata L B P. Każda ma swój motyw przewodni i co tu się dużo rozpisywać, wyglądają bardzo ładnie. Problem niestety w tym, że większość z nich jest bardzo prosta w swojej konstrukcji, przez co niesłychanie nudna. Na szczęście jest funkcja tworzenia własnych tras i udostępniania ich, co w pewien sposób rekompensuje braki. Podsumowując, Little Big Planet Karting to przykład na to, jak eksploatując grową markę można łatwo przeholować. Tytuł ten nie wprowadza nic nowego do gatunku i zdaje się być kopią Mod Nation Racers w innym uniwersum. Jeśli macie z kim grać w multi, czy to przez internet, czy to na podzielonym ekranie, możecie spróbować kupić wyścigowego Sackboya. W innym przypadku pograjcie chwilę przed zakupem, bo może się okazać, że tempo rozgrywki niespecjalnie przypadnie wam do gustu. No i na koniec pytanie do Sony. Dlaczego nie ma wersji na Vitę? Zamykamy nasz radosny pierdolnik na ten tydzień. Idziemy zająć się innymi rzeczami, pizzą, piwem i Bóg wie czym jeszcze. Standardowo kłaniamy się nisko, życzymy udanego weekendu i usłyszymy się ponownie w poniedziałek. Trzymajcie się, hej!